Zebranie dzieci zainteresowanych uprawianiem łyżwiarstwa figurowego, ewentualnie hokeja na lodzie w jednej klasie, a konkretnie w naszej szkole, jest bardzo dobrym pomysłem.
Dzień dobry, nazywam się Sylwia Cieksadło, jestem mamą jedenastoletniej Kornelii, która uprawia łyżwiarstwo od sześciu lat. Zapraszam Was dzisiaj na to lodowisko, ponieważ tutaj mamy świetne możliwość uprawiania sportu. K S Cieszyn zapewnia świetne warunki do uprawiania sportu łyżwiarstwo figurowe. Mamy oprócz zajęć na lodzie, które wyglądają fantastycznie, dzieci się nie nudzą, są y, zainteresowane, są zaangażowane. Y, oprócz nich jeszcze zajęcia baletowe, zajęcia taneczne, zajęcia specjalistyczne.
Możemy tak ułożyć tygodniowy plan lekcji dla klasy pierwszej, aby umożliwić instruktorom zatrudnionym w klubach prowadzenie treningów na lodowisku w godzinach porannych, dopołudniowych i popołudniowych.
Wybierając szkołę y, z możliwością zajęć sportowych, macie jako rodzice y, bardzo, jest to dla Was bardzo wygodne, ponieważ y, zawozicie dziecko do szkoły, a potem odbieracie je po prostu po południu i spędzacie z nim czas jak chcecie.
Nabór do klas pierwszych na rok szkolny dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego rozpoczyna się dwudziestego pierwszego marca o godzinie ósmej przez rejestrację zgłoszeń i wniosków przez rodziców, a kończy szóstego kwietnia o godzinie piętnastej. Zapraszamy.